Elo, elo, siemandero, z tej strony Rybson, a w dzisiejszym odcinku będzie rozdawanie skina, tak jak obiecałem, oczywiście zapomniałem z tego odcinka, żeby nie było, miało być w sobotę, ale mi się zapomniało, więc będzie dzisiaj.
Leży, leży.
To weź yy, Radek napisz to, że Bajlik chce dołączy.
Zaraz go wrzucę. Zaraz, poczekaj chwilę.
Kurwa, biały przy mnie pojechał.
Zaraz go wrzucę z tego odcinka.
Ty Bajlik, kurwa.
Tutaj już czeka komenda.
Zero zwan Bajli.
<laughs>
Pod koniec odcinka się do, dowiecie, kto wygrał. A jak chcecie więcej takich y, giveawayów ze skinami, to musicie tylko co zrobić?
No żeby ona wiedziała, żeby nie usuwać to, wiesz, akcepty, bo to różne ludzie to mają.
Wbić pięćset sześćdziesiąt subów i będzie kolejny
Clear.
Clear.
giveaway.
Clear.
Więc zapraszam do odcinka.
O, co jest kurwa?
Aha.
Zajebisty jest ten żółty.
On tam jest spierdala, ale jest zielony, kurwa.
Chłop jest przepotenny.
Tu kon.
Ja mówię żółty, kurwa. Najgorszy.
Łe, dobra, zagadałem się, my bad, my bad.
Chłop se biega, kurwa, zamiast patrzeć w swoją pozycję, to kurwa se poszedł dalej.
Mm, dobra, to ma spoko konto. Ja taki trochę nieogarnięty, bo ja dopiero co wstałem, więc no sorry za takie panikę.
No, ona jest najlepsza nie.
Ale oczywiście pozdrawiam moich teammateów. Tak jest dokładnie, wujka Archiego, jego kumpla.
<laughs> Przepraszam.
On jeszcze o tym nie wie, że będzie na YouTubie, ale cicho. Dowie się w swoim czasie. A teraz trzeba się skupić, bo to odcinek na YouTube.
No jak to kurwa nie zbiło, ty?
Ślepakami strzelasz.
Biały kurwa wypierdala tego koloru kurwa, bo mi daje zielony jakiś kurwa.
<laughs>
Mid, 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 много, много, много.
Box.
Box jakiś, podsadzę się. Chodź. Chodźcie, podsadzę.
On szedł. Kurwa, za późno słyszałem to.
Двое mid еще.
Dobrze. Cofnęli.
Dwóch nam idzie.
Nie.
Bomej.
Kurwa!
Mamy smoka, tu.
O nie! Yy, przy konekcie.
Leży jeden. Mid, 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 mid.
Jeszcze mid jeden.
Last middle. Dobra, Rybson, weź się obudź, bo obciach trochę robisz.
Ta.
No ta, ta, wujek mnie nie słyszy, ale ta, ta. <laughs>
Tak, tak.
Angela?
Żeby nie sprawdził, kurwa.
Ej, Wariacik! Czemu ty masz y, tak drużynę Angela? What the fuck?
Co?
Czemu ty masz Angelę?
A co mam mieć?
Nie wiem.
Mogę mieć jeszcze na przykład to.
Co to za grupa jest?
Kilka mam głupek.
Angel. Ja myślałem, że to jest Angela, to jest Angel. O kurwa, ale zjebałem. Chuj, to się wytnie, tego nie było. Ej, bez kitu, ja dopiero wstałem, ja nie jestem w stanie nic mądrego dzisiaj powiedzieć.
Be something, be something.
One mid.
Under, watch out.
Eee, free mid! Connector!
Uważaj shorta.
Dobra.
Może jeszcze
Jeszcze na midzie był.
Nie masz cztery. To moje. Connect, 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 connect. Nice.
One more!
Connect jest.
Gdzie?
Connect!
Konek był? O kurwa.
No mówię one more.
Mówiłem.
Ale on był na boksie pewnie.
Nie, on był gdzieś pod oknem do konekta, szybko wleciał.
Mogę dropnąć.
Aha, to może jak akurat patrzyłem boksy.
Weź przerzuć mu.
Thank you, Richard.
Idziesz na B?
Tak.
Zielony? Dobra, to się odetnę.
Dobra, się dopasuję do was.
Powinno wleźć. Powiedz, jak słyszę na głębokie. Mid
B.
B jest, B jest.
clear.
B, B, B. A pierdziele.
Tyle to właśnie. Nice.
Give, give me ace, give, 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 give.
Sorry, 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 sorry. Weź uważaj. O kurwa, gdzie
I paka pewnie B, bo poda, raczej pod A będzie paka, bo pod B nie było. Kitchen, shit!
Kitchen.
Co ja odjebałem teraz, ty? Panika gaming, ale siadło. Dobre, dobre.
Nie. O, pa, wyszedł jebany.
Good job.
Ja się jeszcze popatrzył na ciebie i taki w oczach pewnie. O kurwa.
I'm fucked up.
I prawie ace'a zrobiłem, ale myślałem, że ten...
<laughs> Jest, jest, tak.
Nie wiem, tam paka była, czy nie, nie zwróciłem uwagi, ale no myślałem, że on pójdzie pod A z paką.
Tamten smok wszedł, czy nie? Znaczy?
E, tak, bo ja na głęboko chciałem spalić i ten, zgasiłeś mi, no.
Zgasiłeś mnie.
Mi go, powiedziałem, zgasiłeś mi go, nie mnie.
To zrozumiałem. Tak samo zrozumiałem jak on. Bomba, red.
Dobra, lecimy z nimi, lecimy.
Under, under, under.
Budzimy się, to jest dopiero mój pierwszy mecz. Ja nie, rozgrzany.
Nice.
Side A.
Wejdzie?
Last side A? Kurde mać.
Krótki to jest. Nice. Ale że oni wygrali pistolkę i potem przegrali? Dobrze. Aż dziwne.
Dziwne i to mega. Możecie zostawić łapkę w górę, suba, jak jeszcze wytrwaliście, i komentarz.
Under.
Jestem ciekawy, kto do której minuty ogląda.
Patrz głęboko czy płytko?
Głęboko.
Głęboko.
Ja płytko.
A, dobra.
Jestem ciekawy, czy tylko czekacie na koniec odcinka, żeby zobaczyć, kto wygrał i potem wywalone, czy ktoś ogląda całe?
Connect, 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 watch out.
Under window.
Window, window, window.
Pod oknem. Ej, jungle! Jebany, jak szybko przeszedł.
Jungle dead, dead.
Connector left.
Co ty kurwa?
Yellow, yellow, wake up, connector!
Yellow!
Kurwa, co ja robię w ogóle, ty?
On awczy.
Yellow, what the fuck? No, spierdala.
Awczy. Connector i short.
On jest, ja patrzę pod oknem. Short ja jestem, kurwa.
A to sorry.
Ja chuja gram. Kurwiam się tylko.
No spokojnie, dziadku.
No spokojnie, kurwa, teraz. A wcześniej jak się wkurwiasz?
Ja teraz nie mogę, bo to mój pierwszy mecz, to nie wypada.
O kurwa, ale mnie ja pierdolę. Ale tego w konie ładny.
Mm.
A żółty teraz to ma.
Dwie rundy. A tam, to się będę bawić.
Tak teamu w sensie.
Co?
Jeszcze taki tak teamu.
Yellow. Yellow, wake up. To meet, to meet, to meet, to meet.
Yellow!
Uwa- uważaj shorta.
Kurwa, pod krzesłem, a już się chowałem do chuja, kurwa, tikreć zjebany.
<laughs>
Kurwa, rypsy musimy...
Jungle, short.
What the fuck, Orange?
Sorry, sorry, sorry.
Co za cymbał?
Mówią pisiory.
Co ty, co ty tam, wujku, gadałeś?
Fuck you, Orange.
Teraz? Co gadałem?
No, jak mnie zabijali w dżungli?
Help him, Orange.
A, że na Faceita iść, kurwa, pierdolić tutaj kurwa, ty ma.
A, y, one B.
Na Faceita? Powiadasz?
No, tam jest kurwa lepszy tick rate, to już wszystko le...
Ja mam... No zdecydowanie. Ja mam gówno level.
Znaczy ja tam mogę iść zagrać jednego z dwa. Ale nie obiecuję, że będę dobrze grać.
Ale nie teraz, ale ogólnie, żebyście tam na stałe grali, o to mi chodzi.
Mm. No ja mogę tam grać, ale ja mam tam gówno level.
Short.
A to właśnie chuj z tym.
Co on robi, kurwa? Too short!
Ja nawet nie wiem, czy mam... Ja nawet nie wiem, czy mam podpięty pod to, kurwa. Faceita, maina mam.
Ja mam.
To ja wiem.
Nice try.
Ale on jest idiotą. Nie wiem.
Ale że nie, mnie bardziej wkurwia żółty, który awczy jedną całą rundę i potem drugą pół.
Dobra.
Ale to tam szczegół.
To co? Yellow, can you drop?
Jak on znowu będzie kurwa zaraz awczyć.
Nie, nie. Thanks. Nie. Jezus Maria,
O, M P siedem mi oddali.
Chyba mózgu, kurwa.
wymyśliłeś już coś to... Ty, ty, wymyśli, ty miałeś coś wymyślić z tym yy, kursorem, czy Vandal?
Jakim kursorem?
No bo mnie wypierdala do pulpitu.
A to nie, to na pewno nie, to Vandal bardziej.
Team mid.
Pod oknem.
A może ty masz jakiś pomysł, Rybson?
Nope.
Shorta mam. Paczkę mam.
Na necie musi sobie sprawdzić.
Krzesło, krzesło. On idzie?
Zabiłem? Nie.
Nie.
Nie, ale dostał.
No to na pewno.
Dobra, pod oknem dalej stoi. Dzień dobry.
Cześć Julka.
Witamy.
Gdzie ostatni?
Krzesło, dobra.
Dzięki.
Dobra, tak, tak, tak,
Julka, biały jak coś, to on chce dołączyć do nas. Aha, no to
tak.
No.
To co, wlatujemy B?
Go B.
Ta, a Radek pójdzie ten, yy, na A.
Kurwa. Dobra. Ja dam smoke na ten, na kuchnię.
Czy Rybson, no. Kurwa, po imieniu gadam.
Mhm. I smoke kitchen. Co to jest? Decoy.
Taki z dupy.
<clears throat> Dokładnie.
Ale czemu?
Ale lagi dostałem, ty, co jest? Auto jest, ty. Kuchnia. Kitchen and side. Za side'em jest.
No wiem, dlatego nie plantuję.
A, myślałem, że plantowałeś, bo nie patrzyłem na ciebie.
O kurwa, co jest? Ja pierdolę. Co tu się kurwa? O chuj. <laughs> O jebany. Nice.
Też tak myślę. Panika Gaming tam zagrana, bo pierwszy mecz zawsze tak mam.
No ale trochę uspokoiłeś, no.
Jezu. Dobra, ja spróbuję piknąć mida. Da, da ktoś flasha? Za plecy?
Nie mam.
Nie, to macie? No, okej. Dobra, zobaczymy. Bo skauta co najwyżej mogę mieć. Do prawej.
Do prawej jest, no. Palę. A dobra, uciekł do lewej. Short jest.
Leży.
Dobra, śpi.
Shift, shift, shift. One ramp.
Минус девяносто пять.
Right, orange. Okej, tu będzie czysto.
Orange. Убиваю.
O, fuck, kurwa.
O kurwa, przeszedł mi akurat.
Yy, w dżungli. No, a ja spierdoliłem. O, nice.
Uważaj mi da plecy.
Masz kałacha w dżungli, jak coś. No już nie masz.
C T poszedł. No nie, kuchnia jest ty. Chuj, nie zejdę teraz.
Tam masz digla przed sobą.
Chuj z tym. Kupy.
Masz pełno granatów.
Dżungla.
Dżungla.
Dwóch.
C T. Zasłonięty jest.
C T.
Kurwa.
Nice. Kałacha tam masz.
Mhm.
Oh.
Yy...
E, później zapko będziesz miał ten, przyjmie na grupie.
Dropniesz?
Masz.
Dzięki. Yy... Mm. Smoki? A? Może?
Można.
To jaki bierzecie?
Ja dżunglę wezmę.
Rybson? Rybson.
Jo, czekaj.
Rybson. Jakiego smoka bierzesz?
O, medytuję. Hm. Guys, go for A.
Ja mogę dać na schody.
Dobra, ja podam C T.
To daj na schody.
No i popsuł mi całą zabawę, kurde.
Na ile?
Na trzydzieści dajmy. Chyba że chcesz olać dżunglę, rzucisz na C T, a ja dam konekta. I wejdziemy rampą. A z dżungli się wyciągnie.
A gdzie ja wtedy dać? Dobra, chuj, dobra, nieważne.
Dobra, dżunglę.
Karo.
Na trzydzieści mówiłem, nie?
Tak.
Dobra, to patrzcie dojazd.
Ale minuta trzydzieści.
Tak, tak, tak. Patrz tam dojazd, chyba że.
Deploying smoke shield.
trzydzieści miała być, ale
No ja już cię wcześniej, o widzisz, trzydzieści jeden już mój smok leży.
Grenade.
Side leży.
Dobra, plantuję.
Okay, I'm gonna fix this bomb now.
Okay. Schody, schody, schody.
City.
Dobrze plecy. O kurwa, co jest?
Нормально.
Co tu się wydarzyło?
Ale zjebałem.
Widział to ktoś?
Nie.
Ej, kurwa, albo nie mam tej grupy u siebie. Albo jest znowu nazwa zmieniona.
No wyjebałem.
Stairs.
Ale on wie o mnie, kurwa. Wiedział, kurwa, sorry, zjebałem.
Ja spierdolę. Nie, ja spierdolę.
Ta jest, mam grupę znowu zmienioną. A to jebać, później go zaproszę.
Co za łeb. Chciał mnie zadeusować i dostał banie, kurwa.
Dobra, się muszę skupić na meczu.
Chcesz dać Rybson A W P za kałacha? Dasz zajęcie?
Nie mam smoka.
Dobra.
Бомбу, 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 take bomb.
Dałem ci.
Nie?
Ej, jest e, mid, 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 mid.
Chyba. Dojeżdża.
Nice.
Nice.
Palak, no.
Też palę.
Moje nie wylazło.
Kurwa.
<laughs> No dobra, trzecie wylazło.
Moje weszło. <laughs> Ja trafiłem, ja pierdolę. Yy, connect, connect. One way ja dał.
Con. Stairs. Maybe side now.
Leży.
Ups B jeden.
Został
<clears throat> One ups B.
Plecy nie ma. Kurwa, co? Connect jeszcze jeden.
Window blue.
Connect die.
Ostatni B.
Weź A W P stop mida.
Ostatni B był ostatni. Gdzie na radarze.
Jak nie masz, to weź A W P stop mida zielony. No bo on był w apsach.
Co ja takie lagi, kurwa?
Jungle.
Jeden może B.
pięćdziesiąt H P. Już konektor.
Czy nie wiem, czemu F P S mi nie pokazuje.
Masz y, pakę na ciebie jest.
No to nie musisz nie wychodzić. Chyba, że smoka da sobie. Nie, na, na lewo, na lewo.
Do lewej, do lewej, do lewej, wujek.
Co za łeb.
Tak wszedł, kurwa, to celowo.
Paka, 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 paka.
Gdzie jest paka? O, pa, jak się spakali.
Dobra. Dzięki.
Proszę.
Yy, dasz jeszcze raz zajęcie, dam przedłużenie, wejdziemy galą. Chyba że da ktoś inny przedłużenie, a ja
To wujek musi dać, bo ja smoka nie mam.
Dobra, ja dam, ja dam.
yy, tylko konekta będzie trzeba zabezpieczyć. Tylko że lepiej...
Zabezpieczyć.
Tylko wiesz co?
Ale to już mam gumkę na tego konekta zakładać, czy jeszcze nie?
Y...
<laughs>
Tylko biały, wiesz co, w tamtym meczu lepiej ci wszedł na ten, no, na zajęcie. Znaczy ten, na przy, no kurwa, przedłużenie. Bo teraz tak nie, tak, no bo tak, tak, tak średnio stało, kurwa, tak to.
Na przedłużenie?
Bo kurwa wychyliłem, to konek wszystko widział.
Ale ja nie rzuciłem przedłużenia jeszcze w tym meczu.
To.
Ja nie rzucałem przedłużenia jeszcze w tym meczu.
To te randomy dawały.
No.
Aha.
Mój jest perfekcyjny, co ty chcesz, kurwa?
No wiem właśnie, bo mecz wcześniej mówię, kurde, taki ładny, wlazłem sobie na B z dupy, tak, co nie?
No ja wiem. Dobra, ja dam kona teraz chyba, bo łatwiej będzie...
To daj kona, do, no daj kona, no.
No, łatwiej będzie zabezpieczyć okno.
Jak ich będzie czterech, to ja se poda podejdę.
Spoko. Łatwiej będzie zabezpieczyć okno na przykład spalić, niż konekta.
Oho, trzech. Podoba mi się.
O kurwa, trzech.
Się pierdolę. <laughs> To się pierdolę.
Czyżby to była ostatnia runda i rozdajemy skina?
No w sensie no ostatnia runda, no to w sumie niby nie dziwne, ale nie powinni tak wychodzić.
Może mają problem y, z tego, z y, połączeniem.
Hmm. Tak, mózgiem.
Chyba, że też, no tak może być.
Albo sobie awczą.
No. Bardziej połączenia mózgu brakuje.
<laughs>
Ja later, alligator, kurwa. Jaki jest wasz ulubiony pistol?
Yy, długi czy krótki?
Obojętny.
Digelmeister.
Yy, Digger to kiedyś u mnie był, teraz to chuja gram. To już wolę teka wziąć, kurwa.
Albo pięć siedem.
No, five seven jest, no, five seven jest okej.
No, jaki jest five seven?
No i czasami, nie powiem, że nie, ale czasami też lubię C Z-kę.
To to średnio. Podam konekta tam?
Ale to C Z to trzeba, kurwa, ta, no connecta daj. Ale C Z to trzeba na trzeźwo grać, kurwa.
<laughs> Daję fleszcza, uważaj.
<laughs> Dobra, dawaj. Okna nie ma.
Palę jeszcze.
Gdzie on jest?
Później.
A, żeś mi kurwa zabrał go, znaczy zabrał. Nie trafiłem heada.
Ej, splantuj.
Nie wiem jakim cudem.
Chuj widziemy.
Na shota? Chcesz? A, dobra.
Kurwa, jak mi spierdalał z tej dżungli kuta zjebany.
Właśnie tak widziałem, kurwa,
Oni bez słuchawek, kurwa, grają.
jebany się kurwa przemieszcza po tej dżungli, coś się odkurwia tam.
<laughs> Dobra, mały winek, kosa na końcu zrobiona, o to chodziło.
A Luksy górą, kurwa.
No jak?
Ale cóż.
Ty trochę tabela jest oszukana, bo dwanaście, trzynaście i czternaście, ty. <laughs>
Popierdolone.
Ale sześć... Ale sześć asyst mam.
Niby tak, ale plan
Dobra, robimy teraz tak. Kto wygrywa? Oczywiście pozdrawiam tutaj osoby na Discordzie, oni tego nie słyszą, ale jak zobaczą odcinek, to będą wiedzieli.
Też plantowałem?
Prawdopodobnie tak, no jeśli ten.
Yy, a skina... Yy, yy, skina tego właśnie...
Nie no, a może? Chuj.
Tego U S P K
A teraz widziałem, jakie masz znaczki. Jak podchodzisz do
yy, wygrywa osoba trzy, dwa, jeden.
Takie te, właśnie w innej linii, co nie?
No właśnie widziałem.
A to sobie w necie wpisz. Bo to jest standardowe, co nie?
Mhm. Nie no dobra, wyjebane.
Ale ja muszę właśnie sobie znaleźć takie właśnie inne znaczki, które kurwa, bo jak ty będziesz właśnie to samo co ja, byś miał y, w nawiasie jedynkę, co nie?
Czy ja dobrego linka wkleiłem?
Ja muszę sobie jakieś znaczki inne
Mhm.
Hmm.
znaleźć, kurwa.
No taryb są, przecież ja nie wkleiłem nowego linka. Poczekajcie. To się wytnie.
Emocje.
Też tak właśnie myślałem. Też tak właśnie myślałem. Ale fame... Nie no, żartowałem. Patrzcie teraz to, pyk. Wklej. A skina U S P K wygrywa Tomek.
S P.
Tomek! Właśnie Tomek wygrywa U S P K.
Jak będziesz dużo z nami grał,
Więc podeślij mi swojego e, trade'a, to ci go wyślę.
to zrobimy pod ciebie też awatar. Jak my mamy własne.
Wariacie.
A Bubu to kto?
To jest Julka.
A.
To ja.
Jak coś, to czekam.
Ja. Na pewno będę wiedział.
Dzięki za odcinek, zostawiajcie łapki w górę, suby, a ja lecę odpalać live'a.
To jest właścicielka.
Ja.
Nara!
A właśnie.